Choć zjadanie ludzkiego mięsa budzi odrazę natury moralnej, to warto podkreślić, że nawet w historii nowożytnej zdarzały się sytuacje, gdy ludzie byli do tego czynu po prostu zmuszeni, bo inaczej umarliby z głodu. Choć budzi to odrazę, to warto podkreślić, że ludzkie mięso jest jak najbardziej jadalne. Jest cennym źródłem białka oraz substancji odżywczych, a także minerałów oraz witamin. Oczywiście zjadanie ludzkiego mięsa nie jest takie całkiem bezpieczne, bowiem w ludzkim mięsie mogą znajdować się priony, które na przykład w Nowej Gwinei u ludów Fore powodowały groźną chorobę, która nazywa się kuru. Ale dzisiaj nie chciałbym się skupiać na prionach i na tym temacie, bo jest on bardzo złożony i skomplikowany. Być może będzie to film na inny temat, ale dzisiaj porozmawiamy o katastrofie lotniczej. Przenosimy się do trzynastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, gdzie doszło do katastrofy lotniczej na granicy Chile i Argentyny, a dokładniej w Andach. Rozbił się samolot z drużyną rugbystów, a także na tym pokładzie znajdowali się niektórzy członkowie rodziny tych rugbystów. Cała drużyna pochodziła z Urugwaju. Warto podkreślić, że katastrofa miała miejsce w górach i to górach bardzo wysokich. Warto podkreślić, że Urugwaj jest krajem nizinnym, a najwyższą górą, jaką mają, jest to góra Katedral, która ma nieco ponad pięćset metrów nad wysokością morza. Można porównać te góry właściwie do takich polskich gór świętokrzyskich. Młodzi rugbyści w wieku około dwudziestu lat nie mieli absolutnie żadnego doświadczenia w wspinaczce wysokogórskiej, a zresztą nie byli do tego przygotowani, bowiem mieli na sobie wyłącznie lekki ubiór, a na nogach zwykłe mokasyny. Jak dobrze wiecie, w takim wyposażeniu nie wybiera się w góry, a szczególnie w góry wysokie, jakimi są Andy. Niektóre osoby, w tym także niektórzy piloci, wylecieli z samolotu i w ten sposób zmarli, ale część osób umarła także poprzez uderzenie samolotu o stok. Niektóre osoby zmarły na miejscu, tak jak na przykład matka Nanda, ale niektóre dopiero kilka dni później, jak jego siostra. W niedługi czas po katastrofie samolotu miała miejsce kolejna katastrofa, bowiem na kadłub z osobami ocalałymi spadła lawina śniegu, zabijając kolejne osoby. W całej katastrofie zginęło aż dwadzieścia dziewięć osób, natomiast szesnaście osób wyszło z tego cało. Świadkiem oraz uczestnikiem wszystkich wydarzeń był Fernando Parrado, czasami nazywany także Nando Parrado, który trzydzieści lat po katastrofie samolotu napisał książkę Cud w Andach, która zawiera wiele szczegółów, bardzo emocjonalnych szczegółów, dlatego bardzo polecam tą książkę przeczytać lub wysłuchać bardzo fajnego audiobooka. Jeżeli podobają Ci się nasze materiały, to rozważyłbym zasubskrybowanie tego kanału. A jeżeli bardzo podobają się Wam nasze materiały, to możecie wesprzeć ten kanał, kupując nasz atlas roślin albo kupując dowolne produkty na Allegro z naszego linku afiliacyjnego. Link w komentarzu. Rozbitkowie myśleli, że właściwie są w Chile, bowiem jeden z pilotów mówił, że znajdują się prawie w Curicó, a wysokościomierz na samolocie pokazywał, że znajdują się na wysokości dwóch i pół tysiąca metrów nad poziomem morza.
W rzeczywistości rozbili się w Andach na wysokości trzy tysiące siedemset metrów nad poziomem morza, a jak wiadomo, na tej wysokości występuje już choroba, choroba wysokościowa, mogą towarzyszyć temu bóle głowy, zwiększone zapotrzebowanie na kalorie, a dodatkowo na takiej wysokości jest ograniczona ilość tlenu. Jednak nie mając żadnego doświadczenia górskiego, całkowicie nie byli tego świadomi. Ich zapotrzebowanie na kalorie na tej wysokości było ogromne, natomiast na pokładzie samolotu nie mieli absolutnie żadnego jedzenia poza kilkoma tabliczkami czekolady. Po wielu dniach głodu, z wielkim oporem, ale padła decyzja o zjedzeniu swoich martwych towarzyszy. Jak relacjonuje Nando, na początku zjadano po prostu mięśnie, natomiast gdy mięsa brakowało, zaczęto zjadać to, co było. Szczegółów nie wymienił, bo były zbyt drastyczne. Nie mogę Wam pokazać prawdziwego zdjęcia Nando Parrado poza taką małą miniaturką, bowiem licencje na jego zdjęcia są bardzo drogie. W miniaturze tego filmu zostało użyte zdjęcie darmowe, należące do kogoś innego. Posłuchajmy jednak, co Nando Parrado ma do powiedzenia na temat zjadania ludzkiego mięsa. Na dużych wysokościach potrzeby kaloryczne organizmu są astronomiczne. Na serio, umieraliśmy z głodu, bez nadziei na znalezienie pożywienia, ale wkrótce nasz głód stał się tak ogromny, że i tak szukaliśmy. Bez przerwy przetrząsaliśmy kadłub samolotu w poszukiwaniu resztek i okruchów. Próbowaliśmy jeść paski skóry oderwane z walizek, chociaż wiedzieliśmy, że zawierają tyle chemii, że bardziej nam zaszkodzą niż pomogą. Rozpruliśmy poduszki z foteli, mając nadzieję, że są wypchane słomą, ale była tam tylko niejadalna pianka tapicerska. Raz za razem dochodziłem do tego samego wniosku. O ile nie chcemy jeść ubrań, które mamy na sobie, nie ma tu nic oprócz aluminium, plastiku, lodu i kamieni. Nando Parrado. Po dziesięciu dniach dowiedzieli się, że są zdani całkowicie na siebie, bowiem w radiu usłyszeli, że poszukiwania zostały zakończone. Wykorzystali oni pewne sztuczki survivalowe, bowiem na metalowych elementach kadłubu topili śnieg. Na początku próbowano oczywiście jeść śnieg, ale na dłuższą metę nie jest to dobra metoda, bowiem każdy gryz śniegu może powodować ból. Organizm jest stale wychładzany, a wargi boleśnie pękają. Na całe szczęście na pokładzie samolotu znaleziono nici oraz igły, dlatego postanowiono uszyć śpiwór. Na całe ich szczęście w Chile prawie zaczynało się lato, zatem temperatura stale się podnosiła. Całkowicie zrezygnowani, że nikt ich nie znajdzie, Roberto Canessa oraz Nando Parrado postanowili, że przeprawią się przez góry. Śpiwór oraz pogoda umożliwiły im przeprawienie się przez góry. Jak wiemy, nie były to małe góry, bowiem wspięli się na cztery i pół tysięcznik. Jeżeli ktoś zajmuje się wspinaczką wysokogórską, to może sobie wyobrazić, jak e, wspina się na cztery i pół tysięcznik W lekkiej odzieży oraz mokasynach. Jedna wielka tragedia. Ale oni oczywiście nie zdawali sobie sprawy z tej wysokości. Dzisiaj ta góra nazywa się Górą Selerał od imienia ojca Nando. Ale po dziesięciodniowej podróży udało im się uzyskać pomoc. Dystans w kilometrach właściwie nie był taki daleki, bo jak patrzymy na dzisiejsze mapy satelitarne, to właściwie ten dystans wynosi około dwudziestu do trzydziestu kilometrów, ale bierzmy pod uwagę, że pokonanie przewyższenia z trzech tysięcy siedmiuset na cztery i pół tysiąca zarówno w takich mok- w mokasynach, no jest naprawdę bardzo dużym wyzwaniem. Cała podróż zajęła im aż dziesięć dni i właściwie prawie w tych górach zginęli. Właściwie cudem im się udało uzyskać pomoc. Gdy dotarli do tej cywilizacji, a cywilizacja im oczywiście pomogła, Nando Parrado wszedł na pokład helikoptera i nawet tym helikopterem mieli problem przekroczyć tą wysokość, przekroczyć Andy. Próbowali się przebić przez ten szczyt, przez górę Selera kilkakrotnie. Zatem jeżeli był to problem dla helikoptera, to możecie sobie wyobrazić, jaki był to problem dla zwykłego człowieka. Z dzisiejszego punktu widzenia uważam, że oczywiście popełnili błąd, bo oczywiście po takiej katastrofie nie powinni iść w górę, a powinni iść w dół. Ale jako że nie wiedzieli, gdzie są, nie wiedzieli, na jakiej wysokości są oraz nie mieli absolutnie żadnego doświadczenia w górach, popełnili po prostu błąd. Patrząc na dzisiejsze mapy, jeżeli kierowaliby się w dolinę, czyli kierowali się w dół, dwadzieścia kilometrów od rozbitego samolotu znajdowała się droga, a z drogi prosta droga do cywilizacji. Gdyby tak zrobili, to oczywiście najpewniej nie byłoby tej całej burzliwej historii. Rozbitkowie w prymitywnych i mroźnych warunkach przeżyli aż siedemdziesiąt dwa dni. Łącznie zginęło dwadzieścia dziewięć osób, a przeżyło zaledwie szesnaście. Nando Parrado żyje do tej pory. Niedługo po powrocie do domu zajął się wyścigami samochodowymi, potem przejął rodzinny biznes ojca, a aktualnie jest także prezenterem oraz twórcą filmowym. Tworzy filmy motoryzacyjne, filmy dokumentalne, także dla National Geographic, a także jest mówcą motywacyjnym, bym powiedział takim coachem. Jego historia naprawdę łapie za serce, jest naprawdę prawdziwie rzetelna, fajnie opisana. Zatem sądzę, że wiele osób może z całą pewnością zmotywować, jak przeżyć w obliczu tak tragicznej sytuacji, śmierci najbliższych osób, bo i nie tylko swojej siostry, matki, ale także całego mnóstwa e, znajomych rugbystów. Wyobraźmy sobie, jak wielka musiała być ich trauma, gdy musieli zjadać ludzi, którzy znali na co dzień. Jak mówi sam Nando, nie wiadomo, na ile katastrofa samolotu pomogła mu w życiu osobistym oraz życiu prywatnym, ale jak sam opisuje, niedługo po katastrofie miał bardzo duże powodzenie u kobiet. Ocaleli rozbitkowie oczywiście nie byli zadowoleni z tego, że Nando, bym tak powiedział, się lansuje. Ale czy był to lans? Sami ocencie i poczytajcie Cud w Andach, bo jest to świetna książka. Gorąco polecam. Oczywiście na podstawie tej historii nagrano także znany film, e, puszczany w telewizji, Alive, dramat w Andach.